6 października odbył się odbiór techniczny inwestycji polegającej na przebudowie drogi gminnej w miejscowości Rożental i Rożental-Gierłoż.
No jest to kolejny odcinek drogi, który żeśmy zrobili dla naszych mieszkańców. No, ma to bardzo duże znaczenie. No, ta droga już była w takim bardzo złym stanie. Następnym odcinkiem to było położenie dywanika już w samej wsi. Ta droga we wsi, którą wykonaliśmy, no, ma bardzo duże znaczenie, dlatego że to jest droga dojazdowa do różnych posesji gospodarczych oraz do jednego zakładu, jednej firmy handlowo-usługowej. Był to zniszczony odcinek i dlatego no, jesteśmy zadowoleni z tej roboty.
Odbył się także odbiór techniczny inwestycji polegającej na wykonaniu nakładki asfaltowo-betonowej na drodze Targowisko Górne. Zadanie realizowała firma Skanska S.A. z Warszawy. Wartość inwestycji to ponad 395 tysięcy złotych.